Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Dzisiaj sobota i odcinek numer sto pięć i pół. A skoro pół, to znaczy, że mamy podsumowanie tygodnia. No, czasy mamy dosyć dynamiczne, okres dosyć wytężonej pracy już bardzo wielu przedsiębiorstw, ale z drugiej strony koronawirus daje nam się wszystkim we znaki, w związku z czym no, wszelkie wydarzenia biznesowe odczuwają nieco mniejszą frekwencję, no i nieco więcej zwracają uwagi na warunki higieniczne i sanitarne, jakie tam powinny panować. Nie wiem, jak to jest z wami i z wydarzeniami biznesowymi. Ja w tym tygodniu brałem udział w dwóch. No i w dwóch było nieco mniej ludzi niż zakładano, ale oba bardzo udane i przekaz wiedzy bardzo ciekawy. Dzisiejszy odcinek, skoro jest to podsumowanie tygodnia, poza materiałem audio również pokazuje się w wersji wideo, w związku z czym ci z Was, którzy mają okazję oglądać ten materiał na YouTubie, to nie tylko sobie posłuchają, ale też i pooglądają to, co mam Wam dzisiaj do powiedzenia i przekazania. Zacznijmy od podsumowania tego, jak minął tydzień w samym podcaście B S S bez tajemnic. To był tydzień z pięcioma odcinkami i w odpowiedniej hierarchii, takiej jakiej sobie założyłem już jakiś czas temu. Czyli zaczęliśmy poniedziałek od odcinka poświęconego ciekawej osobowości, ciekawej osobie ze świata B S S-u. Tym razem w odcinku numer sto jeden, bo taki właśnie w poniedziałek był, opowiedziałem Wam o Radku Drzewieckim, człowiekowi, który utożsamia się i jest linowcem. Tak, posłuchajcie o Radku, posłuchajcie o tym, co on robi i w jaki sposób wpływa na świat nowoczesnych usług dla biznesu. Wtorek, no to wtorek w podcaście to jest taki czas, kiedy prezentuję Wam informacje o ciekawych firmach i tym razem zrobiłem pewien ruch, no dosyć nieoczekiwany, bo nie powiedziałem Wam o żadnym konkretnym dostawcy usług typu finanse, księgowość, prawo, nieruchomości, zasoby ludzkie i tym podobne, ale powiedziałem Wam o przedszkolach. Ale za to przedszkolach, które budowane są przy zakładach pracy oraz w budynkach biurowych, powiedziałem Wam o firmie Kids and Co. Zapraszam do wysłuchania tego podcastu. Środa, odcinek numer sto dwa. No i to był dzień, kiedy opowiedziałem Wam o raporcie Grafton Recruitment. Ten raport pod tytułem Business Services dwa tysiące dwadzieścia pokazał, jaką mamy w tej chwili sytuację na polskim rynku płac w obszarze nowoczesnych usług dla biznesu. Ponad dwieście zdefiniowanych ról, osiem miast i bardzo ciekawy wachlarz informacyjny dotyczący wynagrodzeń, świadczeń pozapłacowych, które są w tej chwili oferowane w środowisku centrów usług wspólnych branży B P O, S S C, I T, finansów, ale także call center, sprzedaży, marketingu czy też łańcucha dostaw. Zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka, o którym to raporcie również wspominałem już w ubiegłym tygodniu w niedzielę w anglojęzycznym podcaście, którym jest Good Morning B S S World. Jeżeli Was interesuje odsłuchanie tego w języku angielskim, to zapraszam do wysłuchania tego odcinka.
Czwartek, no tutaj przekazałem Wam informację na temat wydarzenia, które zbliża się wielkimi krokami. Będzie miało miejsce w kwietniu, w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego kwietnia i jest to Outsourcing and Shared Services Germany Forum dwa tysiące dwadzieścia, czyli jedna z najważniejszych imprez poświęconych tematyce outsourcingu i usług wspólnych realizowanych w krajach dachu i tutaj organizatorem jest Deutsche Outsourcing Verband. Zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Tydzień roboczy zamknęliśmy w piątek odcinkiem numer sto pięć, gdzie na gorąco podzieliłem się z Wami swoimi wrażeniami z warsztatu, w którym miałem okazję brać udział. Warsztat zorganizowany przez Positive Productivity o nazwie Automation Acceleration. Bardzo angażujące wydarzenie, ciekawe, które gromadzi w, w tutaj uczestników reprezentujących różne stanowiska związane z automatyzacją, robotyzacją, Process Excellence i zmianami optymalizacyjnymi w firmach. Polecam Wam wysłuchanie, czym są te warsztaty, a jeżeli znajdziecie chwilę i czas na to, żeby wziąć w nich udział, no to śledźcie stronę Positive Productivity, bo warto przynajmniej raz na taki warsztat sobie pójść. Ok, druga część naszego podsumowania tygodnia, czyli jak zwykle raporty. Dzisiaj mam dla Was pięć raportów. Pierwszy to Focus on Łódź. Pro Progressio, którym mam przyjemność kierować, dało sobie na ten rok ambitny plan, że co miesiąc wypuści nowy raport na temat atrakcyjności inwestycyjnej polskich miast. No i kolejnym raportem, który ukazał się, jest Łódź, czyli Focus on Łódź. Zobaczcie sobie, to jest odświeżony raport. Dla Łodzi Focus On był już robiony w ubiegłym roku, więc możecie sobie porównać dane, co się zmieniło rok do roku w tymże mieście. O tym raporcie zrobię jeszcze cały jeden odcinek, ale na niego musicie jeszcze chwilę poczekać, więc na razie dla tych z Was, którzy są niecierpliwi, możecie sobie go pobrać i sami się z nim zapoznać. Druga rzecz, którą mam dla Was, to są wyniki badania Confidence Index, które przygotował Michael Page i jest to również połączone z odwołaniem się do raportu GUS-u, czyli Głównego Urzędu Statystycznego, Kobiety i mężczyźni na rynku pracy. Jaki jest cel tego mm, raportu, tego opracowania, publikacji na temat wyników badań? No a mianowicie to, żeby zobrazować, jak wyglądają kobiety na rynku pracy. Zachęcam Was do zapoznania się z tą publikacją. Trzecia to już opracowanie firmy K P M G, które jest raportem, który powstał po dziesiątym Kongresie Podatków i Rachunkowości, a mianowicie ten raport podsumowuje, a w zasadzie pokazuje opinię albo analizuje opinię na temat polskiego systemu podatkowego według uczestników właśnie wspomnianego kongresu. Ocenę, jaką wystawili dyrektorzy finansowi naszemu systemu podatkowemu, wynosi dwa przecinek zero sześć w pięciostopniowej skali ocen. Dlaczego tak jest? O tym dowiecie się z tego opracowania, a w badaniu tym wzięło udział stu pięćdziesięciu trzech oceniających, także wcale nie tak mało. Czwarta pozycja, którą mam w raportach dla Was, no to jest informacja pochodząca od Gremi Personal. No i o co, o co tutaj chodzi?
Gremi Personal informuje, że osiemdziesiąt cztery procent ukraińskich migrantów zarobkowych jest zainteresowany, zainteresowanych pojechaniem do pracy w innych krajach. Tutaj Niemcy zrobiły ku temu dosyć mocny ruch, dlatego że od pierwszego marca otworzyły się bardziej na pracę obcokrajowców na swoim terenie. Także jak widzicie, tutaj migranci zarobkowi z Ukrainy mają dosyć mocne zainteresowanie wyjechaniem z naszego kraju i podjęciem pracy za granicą. Czy tak się będzie działo? No, tego nigdy nie wiemy i to tak naprawdę życie nam zweryfikuje, ale sama opinia, sama chęć wyrażana przez osiemdziesiąt cztery procent, no to daje do myślenia i myślę, że polscy pracodawcy powinni się tutaj mocno nad tym wynikiem pochylić. Ostatnia rzecz, którą mam tutaj, pochodzi z rynku nieruchomości, a mianowicie firma Cushman and Wakefield wypuściła raport o co-livingu. Tak, zjawisko, które jest bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych i Europie Zachodniej, zaczyna coraz większe kręgi zataczać również u nas nad Wisłą. O, o tym raporcie był, odbyło się również spotkanie w ubiegłym tygodniu, natomiast przeczytajcie sobie, co to takiego ten co-living i dlaczego rośnie nim zainteresowanie w Polsce. To jest w raporcie Cushman and Wakefield. Przechodzimy do newsów. Newsy w tym tygodniu mam dla Was cztery. No i pierwsze jest takie, że Centrum Usług Wspólnych firmy D N V G L w Gdyni ogłosiło, że będzie zwiększało swoje zatrudnienie. To zatrudnienie jest zaplanowane na sto kolejnych etatów, a to centrum, jeżeli tego jeszcze nie wiecie, jest już w Polsce od czterech lat, no i stale dynamicznie się rozwija. Jak widać, nie powiedzieli koń-, jeszcze koniec. No i co? No i nowe procesy idą do tego centrum i będzie też nowa kadra, która będzie te procesy obsługiwać. Druga informacja również na temat wzrostów, a pochodzi z rynku nieruchomości, a konkretnie od firmy New Work. Ta firma, czyli operator biur elastycznych, twierdzi i ma takie plany i z tego co widać, to te plany ambitnie realizuje, będzie zwiększała swoją obecność na rynkach europejskich. Do końca roku dwa tysiące dwudziestego łączna zarządzana powierzchnia wyniesie ponad sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Także jeżeli korzystacie z usług New Worka, no to dla Was dobra informacja, że będziecie mogli znaleźć ich biura w coraz większej liczbie lokalizacji. Trzecia informacja dotyczy bardzo bieżącego tematu i problematyki, jaką jest koronawirus. A tutaj Deloitte zdecydował się na to, aby podsumować, co wolno pracownikowi, a czego nie może pracodawca w odniesieniu właśnie do samego zjawiska, jakim jest koronawirus. Polecam Wam przeczytanie tej publikacji. Ona jest krótka, treściwa, a rzeczywiście dostarcza bardzo dużo informacji. No i ostatnia informacja pochodzi od firmy Colliers International, która przejęła w zarządzanie kolejne budynki należące do Union Investment, a są to Zebra Tower i Lipiński Pasaż, czyli zwiększa się portfel budynków zarządzanych przez Colliers International na terenie Warszawy. Zachęcam Was do przeczytania tego, tej wiadomości, dlatego dowiecie, że dowiecie się z niej znacznie więcej szczegółów na temat tego, jak sytuacja w tym obszarze wygląda. No i mamy koniec. Dochodzimy do ostatniego elementu, który zamyka nam podsumowanie tygodnia, a jest nim sekcja zapowiedzi. No i co mam dzisiaj dla Was? Pierwszą rzecz, jaką mam, mam od siebie, a mianowicie taką, że w najbliższy czwartek, dwunastego marca, będę we Wrocławiu i został mi tam jeden slot czasowy. Więc jeżeli ktokolwiek z Was, moi podcastowicze, jest z Wrocławia, a chciałby się w czwartek ze mną spotkać, to ja bardzo chętnie takie spotkanie z Tobą, mój drogi słuchaczu albo słuchaczko, widzu albo widzko, jakkolwiek możemy to nazwać, jeżeli taka w ogóle forma występuje, bardzo chętnie we Wrocławiu z Tobą siądę, wypiję kawę albo herbatę i porozmawiam na temat Twojego biznesu. siedemnastego marca, to już druga informacja, rusza czwarta edycja konferencji Wellbeing w praktyce. To wydarzenie odbędzie się w Warszawie. dwudziestego drugiego marca to z kolei turniej siatkówki dla pracowników firm w Wieliczce H-Play. To jest turniej, który odbywał się już w zeszłym roku, w tym roku też jest przewidzianych kilka tego typu inicjatyw, także zachęcam Was do brania w tym udziału, dlatego że jest to inicjatywa połączona z działaniami charytatywnymi. No i koniec, dwudziestego piątego marca. Tutaj dam Wam zapowiedź czegoś, o czym więcej informacji usłyszycie ode mnie w najbliższy poniedziałek i będziecie mogli też znaleźć więcej informacji na temat tego wydarzenia w poniedziałek, a mianowicie jest to takie półdniowe spotkanie, które nazwane jest Łódź I T Talks. Odbędzie się ono w Monopolis, jest kierowane do branży I T, I C T, I T O, internetu rzeczy, Yy, oprócz tego blockchaina, software development, czyli generalnie szeroko pojętego świata informatyzacji, technologii, programowania i tworzenia różnego typu rozwiązań w oparciu o obszar I T. To wydarzenie będzie miało miejsce w Łodzi, jest organizowane przez kilku różnych partnerów, między innymi przez Virako, Urząd Miasta Łodzi, J L L, Antal oraz, oraz ProProgressio. Także tu będziecie mieli okazję dotknąć trochę wiedzy, a oprócz tego jeszcze zwiedzić sobie nowoczesny budynek, jakim jest budynek Monopolis. To wszystko będzie Wam zaprezentowane w poniedziałek. Na koniec jeszcze tej sekcji dwie informacje z zagranicy, czyli pierwsza, którą już um, wspomniałem na samym początku dzisiejszego podsumowania tygodnia, a mianowicie w, dnie, w dniach dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego kwietnia w Berlinie odbywa się e, Outsourcing and Shared Services Germany Forum, na które Was serdecznie zapraszam. Tutaj członkowie klubu Pro Progressio mają dziesięcioprocentowy rabat, aby uczestniczyć w tym wydarzeniu, a potem miesiąc później, czyli w dniach jedenastego czternastego maja odbywa się Shared Services and Outsourcing Week w Lizbonie. Jedno z najważniejszych wydarzeń organizowane w Europie w odniesieniu do świata outsourcingu i shared serwisów. No i tutaj dla członków klubu, ale także dla czytelników Outsourcing Portal oraz magazynu Outsourcing and More jest przewidziany rabat piętnaście procent na udział w tym wydarzeniu. Tyle na dziś. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że spędziliście te kilka minut ze mną w sobotę, albo może i dzień później, w zależności od tego, gdzie słuchacie i o której godzinie i którego dnia wysłuchujecie bądź oglądacie tą audycję. Ja Wam serdecznie dziękuję. Linki do wszystkich rzeczy, o których Wam dzisiaj opowiedziałem, oczywiście zamieszczę do opisu dzisiejszego odcinka. Tyle na dziś. Nazywam się Wiktor Doktór, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Do usłyszenia. Cześć!